Czołem! Ja nazywam się Peter Bielack i zapraszam Was dzisiaj za kulisy naszej sesji, którą śmiało możemy nazwać halloweenową. To jest taka lokacja, która w sezonie ślubnym jest bardzo popularna i tu fotograficy przyjeżdżają ze swoimi parami, żeby pobłyskać speedlightami, puścić dymy z fontan dymnych. I teraz w sezonie letnim, nazwijmy to, wygląda to troszeczkę bardziej kolorowo i troszeczkę więcej zieleni tutaj jest dookoła. A w tej chwili, słuchajcie, no jest koniec października, więc tu jest troszeczkę tak postapokaliptycznie, bardzo szaro i ponuro, ale mimo wszystko właśnie ta lokacja dzisiaj świetnie nam się sprawdzi, dlatego że prognozy mówią, że za 3 godziny spadnie deszcz, więc dzisiaj po prostu jesteśmy tutaj z naszą parą modeli, z Malgonetą, z Mateuszem i z Kasią, ze sprzętem tak zwanym minimum. Dwa statywy, które będą kontrami, które zaraz tutaj postawimy. Jeden statyw dużo, dużo wyższy będziemy świecić od góry, raczej chyba ostrym światłem. I słuchajcie, dzisiaj nie bardzo będzie czas na to, żeby zajmować się tworzeniem interesującego światła, więc zrobimy szybkie światło, które będzie zgodne ze światłem naturalnym i skupimy się na tym, by nasi modele są wyjątkowi. Tak samo jak w tamtym roku wstali, żeby dla nas zapozować w lesie, w tym roku tak samo dzisiaj wstaną, żeby odnowić swoje śluby, wypić trochę smoczej krwi i będziecie mieli okazję ich zobaczyć. Kasia z Mateuszem będą wyglądali egzotycznie, tak jak oczywiście o tej porze roku należy wyglądać. A my zrobimy błyskawiczną sesję i mam nadzieję, że będziecie mieli okazję zobaczyć, jak my się tutaj będziemy zachowywać, co będziemy robić. Nie będę mówił w trakcie filmu zbyt dużo, dlatego że za 2 godziny ma padać deszcz. Więc słuchajcie, tak wygląda opuszczona szklarnia. Gdybyś, Mateo, mógł zrobić parę kroków do tyłu. Ja w tej chwili jestem w takim miejscu, które jest takim naturalnym obramowaniem. Nie wiem, to jest dziki bez, dzikie coś. I zwykle w tym miejscu właśnie stawia się parę. Za nią postawimy po lewej i po prawej postawimy kontry i spróbujemy stworzyć z tego miejsca. W tej chwili jest godzina 12:40, czyli mamy w zasadzie samo południe, a my spróbujemy zrobić tutaj troszeczkę chłodniejszy wieczorny klimat. Oczywiście nie będziemy czekać do zachodu słońca, no bo nie ma takiej możliwości, bo za chwilkę będzie padał deszcz. Dobra, wiecie gdzie jesteśmy, wiecie jak to wygląda. O, jeszcze możemy w drugą stronę. Tu jest piękne drzewo, Mateo, gdybyś mógł je pokazać. To jest piękne drzewo i w ogóle lokacja jest absolutnie przeurocza, <laughs> jeżeli ktoś lubi klimaty postapokaliptyczne. No dobra, wiecie gdzie jesteśmy, wiecie jaki mamy plan, wiecie co będziemy chcieli zrobić. To my zabieramy się za roboty, a wy będziecie mieli okazję zobaczyć to za kulis.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał, a zdjęcia, które zrobiliśmy, które Wy już widzieliście, a my dopiero jakie obrobię dzisiaj na komputerze, też Wam się podobają, bo miejsce jest dosyć interesujące i mam nadzieję, że nasz pomysł też będzie tak atrakcyjny, jak wcześniej o tym myśleliśmy. A tu już w kolejce ustawiają się kolejne pary ślubne, bo myślałem, że jesienią to miejsce będzie już kompletnie opuszczone, a tam jednak się okazuje, że sezon ślubny w pełni. Słuchajcie, pięknie Wam dziękuję. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, włączyć dzwonek i wiecie, like, sub, dzwonek. Pamiętajcie o tym, że mamy Instagram. Oczywiście do naszych modeli Instagramy będą w opisie pod spodem. Przybijcie im serduszko. Wiecie, to wszystkim dobrze robi na głowę. A my cóż, pięknie Wam dziękujemy. Tym czaj do potem. No, spodnie bojowe, kolano.
Kolano mniej bojowe.
Wiecie, fotograf musi się czasami poświęcać dla swoich modeli i czasami są Dzisiaj mieliśmy trochę strat w sprzęcie i w ludziach. <laughs>